Z dyrektorem Krajowego Ośrodka Wsparcia Rolnictwa Oddział Terenowy w Lublinie, Stanisławem Żmijanem, podpisaliśmy umowę na przekazanie na rzecz gminy Nowodwór trzech działek gruntu, na których znajduje się staw w Nowodworze. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.
I myślę, że w imieniu społeczeństwa gminy Nowodwór jesteśmy wszyscy wdzięczni panu za pomoc w dopięciu tej sprawy do końca.
Dobrze, dziękuję bardzo, panie wójcie. Panie... I myślę, że wszyscy będziemy z takich działań zadowoleni. Także jeszcze raz bardzo serdecznie Państwu dziękuję i oczywiście ponawiam te wszystkie zaproszenia, o których e, mówiłem. Dziękuję bardzo.
Będziemy współpracować.
Dziękuję.
Dziękuję. W dniu dzisiejszym przejęliśmy od Skarbu Państwa ze z zasobów Krajowego Ośrodka Wsparcia Rolnictwa działkę, trzy działki właściwie gruntu, na których znajduje się zbiornik wodny. Powierzchnia tego obiektu to jest ponad siedem hektarów. W tej chwili jest tam tylko woda i gospodarują na nim wędkarze, Polski Związek Wędkarski Okręg w Lublinie. Natomiast przyszłościowo my chcemy doprowadzić to do stanu takiego, żeby to nie szpeciło terenu gminy Nowodwór, szczególnie miejscowości Nowodwór. Staw jest położony w samym sercu Nowodworu. Jako gmina wybudowaliśmy już na działce przyległej do stawu altanę, gdzie tam młodzież i nie tylko młodzież może się spotkać. Jest grillownik, jest miejsce na, na ogniska. Także z myślą o tym, że młodzież będzie mogła szkolna pójść i podziwiać piękno przyrody, bo to jest teren, gdzie występuje i żółw błotny, i bocian czerwony też jest spotykany. Także wiele, wiele, wiele innych zwierząt, no nie tylko te chronione, ale i te pospolicie występujące w naszym środowisku. Także myślę, że dla dobra społeczności lokalnej udało się w końcu ten obiekt pozyskać.
Staraliśmy się o niego kilkanaście lat, no były problemy proceduralne po prostu, bo woda przepływająca, która jest własnością Skarbu Państwa, nie mogła być przekazana samorządowi. No dodatkowo zbiornik stanowi fajny mikroklimat, no bo wiadomo, jeśli jest woda, to i wilgoci w powietrzu mamy więcej. Ponadto no, można go zużytkować na cele turystyki takiej naszej, tej lokalnej.
Lokalny. Jak długo potrwa przystosowanie tego obiektu do potrzeb gminy i mieszkańców gminy?
W tej chwili no, będzie wymagało to zabezpieczenia środków finansowych w budżecie, ale myślę, że tu Rada będzie przychylna co do tego. Chcemy wybudować w pierwszej kolejności jakieś trzy pomosty, żeby można było z lustra, wejść na lustro wody. Na pewno nie, nie planujemy w tej chwili kąpieliska, ze względu, że jest, tam jest prowadzona gospodarka wędkarska, rybacka, konkretnie przez koło wędkarskie, także tutaj na pewno kąpieliska na razie nie utworzymy, natomiast na, na cele turystyki zadbamy o otoczenie, żeby no, ten obiekt wyglądał tak, jak powinien.
A jaką powierzchnię ma ten akwen?
Akwen ma w tej chwili samego lustra wody to jest około czterech hektarów.
To spore. Czy pojawią się na przykład łódki?
Łódki, no trudno powiedzieć, wędkarze używają pontonów i łódek do łowienia z wody na przykład. Natomiast my mamy w zasobie swoim kajaki, które też planuję uruchomić, żeby można było te kajaki użytkować na tym akwenie.
Dzisiaj odbyło się przekazanie trzech działek gminie Nowodwór. Czy to jest częsta praktyka w województwie lubelskim?
To jest częsta praktyka i w województwie lubelskim, i w kraju. Tylko w ubiegłym roku przekazaliśmy z zasobu własności rolnej Skarbu Państwa, który jest we władaniu KOWR-u, ponad trzy tysiące trzysta hektarów. Właśnie dla samorządów w dużej części, część dla Krajowego Zasobu Nieruchomości Rolnych, do instytucji, które są do tego uprawnione, na cele społeczne. Możemy przekazać takie grunty właśnie gminom na zadania własne, które realizują gminy. I takimi zadaniami jest budowa przedszkola, szkoły, drogi, urządzenie placu zabaw, boiska, czy też miejsca rekreacji, jak będzie to miało miejsce tutaj w gminie Nowodwór.
Wspomniał Pan podczas sesji Rady Gminy, na której odbyło się oficjalne przekazanie tego gruntu, że KOWR przekazuje również grunty wojsku w związku z prowadzonymi pracami na przykład przy Tarczy Wschód.
Tak, my jesteśmy w stałym kontakcie teraz z wojskiem. Wojsko również będzie otrzymywało od nas grunty pod właśnie budowę Tarczy Wschód, pod budowę umocnień, pod te potrzeby, które są w rejonie przygranicznym, a województwo lubelskie jest również takim rejonem, ale również na zamianę z rolnikami, którzy będą udostępniali swoje grunty, bo nie wszędzie KOWR je ma po prostu, więc na takie cele jak najbardziej, na kwestię wymiany także.
Czy w tym roku KOWR przekaże samorządom lubelskim jakieś kolejne inne grunty?
Tak, mam nadzieję, że te procedury przygotowywania działek, porządkowania ksiąg wieczystych, podziałów geodezyjnych, one zakończą się i będziemy mieli przyjemność przekazywania kolejnych gruntów pod realizację celów samorządowych.